Uśmiech, poproszę. Jak pani patrzy na to, co pani właśnie zobaczyła? I nie widać, że, czy buzia jest, czy...
Ale nie widać, że mi się oczy rozszerzyły przynajmniej. <laughs> Jestem szczęśliwa i zachwycona i w ogóle.
Ja też się cieszę, że się udało pomóc.
Tak.
Się trochę dzisiaj zmobilizować.
Okej.
Też żeby jakoś formalności dopełnić wszystkich i
Świetnie.
Fajnie te komputerki wyglądają.
Fajnie. Super. Nasi uczniowie będą na pewno szczęśliwi.
Co, panie Zygmuncie, dobre?
Sprzęt idealny.